Chcę arbuzy wszędzie. Wiesz co? Mam pomysł. Pokażę ci. Naprawdę? Tak. Chodź zobacz. Tada! Cały świat do wyobrażenia dla ciebie. Poproszę o wszędzie arbuzy. Dobrze, pokażę ci też kilka pomysłów, co możesz zrobić z arbuzami. Jakim cudem się tam pojawiły dekturki? Wiesz co? Zrobię ci ławkę do siedzenia. Arbuzową? Tak. Ale dziękuję za tą ławkę. Ale wygodnie na niej usiąść i, i odpoczywać. Bardzo mnie cieszy, że ci się podoba. Powiedz mi, czy tobie też się podoba. Proszę powiedzieć w komentarzach, dać ręce do góry i zasubskrybować na więcej takich filmów. Pa wszyscy!